Cześć! W tym filmie omówię wyróżnianie warunkowe. To taka opcja dostępna zarówno w Numbers, jak i w Excelu pod nazwą formatowanie warunkowe, która pomaga wizualizować dane poprzez graficzne ich wyróżnienia. Apple definiuje to tak. Akurat ujemnych wartości w mojej tabeli nie ma, ale możemy spróbować wyróżnić co innego. Ale po kolei. Aby ustawić wyróżnianie czy też formatowanie warunkowe, należy albo kliknąć formatowanie w pasku, albo ikonę. Natomiast, jak zawsze w iWork, najpierw należy pokazać, co będziemy zmieniać. Klikam więc tabelę, format, wyróżnianie warunkowe. Mogę też przejść do zakładki format, kliknąć komórka i zaznaczyć, czy też kliknąć, czy też kliknąć wyróżnianie warunkowe. I tutaj uwaga. iWork zastosuje formatowanie warunkowe do zaznaczonych przez nas komórek, wierszy lub kolumn. Czyli jeśli kliknęliśmy w tabelę i zaznaczyliśmy nawet przypadkowo tylko jedną komórkę, musimy kliknąć tu, żeby reguły dotyczyły całej tabeli. Klikam więc dodaj regułę i mamy pięć podstawowych kryteriów do ustawienia reguł. Dodatkowo każde z nich podzielone jest na kilka, czasem kilkanaście, moim zdaniem przejrzyście nazwanych opcji. Bardziej niż przechodzenie przez każdą z nich, zależy mi pokazać, jak działają i kiedy mogą się przydać. Zastosuję więc formatowanie warunkowe do średniej wagi muflonów. Chcę sprawdzić, w którym województwie są niedożywione. Przyjmijmy, że trzydzieści dwa kilogramy to graniczna waga. No to wybieram wyróżnianie warunkowe dla tej kolumny. Liczba mniejsza niż trzydzieści dwa. Enter. Automatycznie wybrał się kolor czerwony i od razu widzę efekt. Mogę jednak dostosować formatowanie i albo zmienić na któryś z predefiniowanych stylów, albo wybrać swój. To, co możemy wybierać, to kolor tekstu, jego pogrubienie, pochylenie, podkreślenie lub też przekreślenie, a także wypełnienie. Mogę tworzyć wiele reguł i tym samym wizualnie obrobić nawet duże zestawy danych. Robienie tego ręcznie też jest oczywiście możliwe. Mógłbym na przykład wyfiltrować interesujące mnie wartości, to znaczy mniejsze niż trzydzieści dwa, i zmienić ich formatowanie. Raz, że jest to mniej efektywne, a dwa, że nie skorzystam wtedy z kolejnej funkcjonalności, jaką jest automatyczne formatowanie warunkowe dla nowo dodanych wierszy.
Spójrzmy zatem, co stałoby się, gdybyśmy utworzyli nowe województwo, nie wiem, warszawskie. Małe województwo, mało muflonów, raczej samice, raczej białe, raczej tłuste. Gdyby okazało się, że jednak z jakiegoś powodu schudły i ważą poniżej granicznej wartości trzydziestu dwóch kilogramów, od razu zostaną zaznaczone na czerwono. Formuła już działa w każdym wierszu tej kolumny. Może bardziej będzie to widać, gdy jako formatowanie warunkowe wybiorę wypełnienie i dodam kolejne województwo. Ponieważ nie wpisałem nic, czyli mniej niż trzydzieści dwa, jest czerwone. Ale jak już wpiszę trzydzieści trzy, wypełnienie znika. Wiedząc o tym, możemy też skorzystać z tego, że skopiowane dane też zostaną poddane formatowaniu warunkowemu. Dzięki temu, jeśli do tego arkusza kopiujemy regularnie nowe dane, szybko znajdziemy to, co nas interesuje, bo zostanie zastosowana reguła no, wyróżniania ustawiona wcześniej. No i na koniec warto pamiętać, że formatowanie można w łatwy sposób zmieniać i usuwać, wchodząc w jego opcje i klikając śmietniczek. To na tyle o formatowaniu czy też wyróżnianiu warunkowym dla macOS. Wszystkie pokazane opcje działają analogicznie w Numbers dla iPadOS, dlatego także na tabletach możecie z nich korzystać. Dzięki i cześć!